Siemanko widzowie, z tej strony Alan, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Minecrafta. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku sami <clears throat> nagrywałem, jed, jed, nagrywałem niedawno odcinek z Pixel World z Marcelem, możecie sobie zobaczyć. Mm, no. I w ogóle widzowie, niedawno pobiłem swój rekord sto pięćdziesiąt światów, bo ja mi się często po prostu nie chcę usuwać praktycznie zawsze. No i po prostu tak to właśnie wychodzi. Będziemy grali survivala, mam nadzieję, że ten najdłużej przeżyje. Nazwijmy go, nazwijmy go może... Hmm, hmm, nazwijmy to, nazwijmy to... Hmm, znaczy, yy, nie. YouTube. Myślę, że to będzie dobra nazwa, yy, bo nagrywam. Yy, pokaż współrzędne. Hmm. Stawmy sobie jakiegoś, y, jakiegoś seeda losowego. Dobra. No, mam, ten odcinek chyba będzie krótki, tak mi się wydaje. No chyba, że znajdziemy jakieś fajne struktury albo jakieś ten, różne takie rzeczy. No to wtedy może odcinek będzie trochę dłuższy. Napiszcie w komentarzach, czy, czy chcecie więcej tych odcinków. Ym, może, choć raczej w to wątpię, będę miał drugi kanał. Ale powiem wam, kiedy, jak już, jak, jakbym go miał. Ech, słaby resp trochę. Mm. Co? What? What? Widzowie, co? Co to jest ten klocek Dirta? Latający, co to jest za świat? Myślałem, że to jest jakaś struktura. Dobra. Mm. Idziemy tutaj na akcję wybroń. Biom. <laughs> Pomyliło mi się. Mm. What? Y, ten widzowie świat jest trochę dziwny. Nie powiem, że nie. Mam nadzieję, że znajdziemy jakąś wioskę, nie kowala, w którym znajdziemy fajne itemy, na przykład obsydian i seta. Mm, diamenty też może. I wtedy na przykład byśmy jeszcze znaleźli port portalo i byś, do dokończenia i byśmy weszli do Netheru.
To byłoby mega fajne, choć wątpię, że tak będzie. To jest seed, nie wiem, jakiś zniszczony. Nigdy jeszcze nie widziałem takiego seeda. Mm. Moje umiejętności parkour wynoszą zero procent. Dobra. To jest owca. Szmaragd! What? Tu, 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 tu. O, jakie lagi. Mm. Mm. E, możliwe, że widzowie em, wrzucę odcinek jutro. Mm. E, z tym. Um, właśnie taki odcinek, gdzie powiem po prostu um, w jaki ten, w jakie dni tygodnia będę nagrywać odcinki. Mogę wam teraz powiedzieć, że na pewno w środy, choć no czasami wiesz, czasami widzowie nie, być, nie, nie będę mógł po prostu, mm, dlatego, um, ale no, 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 wydaje mi się, że w środę, znaczy no właśnie w środę pewnie będą odcinki codziennie, ale to dopiero po tym odcinku, co właśnie wam powiedziałem, że powiem wam, w jakie dni tygodnia będą miał odcinki. Mm. No. No tutaj nie ma żadnej wioski. Co to jest za świat? Jakieś góry dziwne, ja nie na ten, na ten akacjowy biom jest jakiś popsuty. Góry latające, ziemia latająca, jakiś teren do niczego. Hmm. Myślę, że tutaj byśmy mogli sobie zrobić ten domek, ale bez wioski widzowie nie chcę robić, bo wtedy nie będę miał mendingu ani jakiegoś fajnego seta. Więc jak już tylko w wiosce, oby to gdzieś było blisko wioska. Wioska! Widzowie, kowal jeszcze! Ale farcik! Czy sobie trzcinę zbierzemy, bo widziałem tam ten kościół i kowala. O, widzicie? Ja cię kręcę, bo w kowalu było, widzowie, jakieś fajne itemki. Jak ja w ogóle <laughs> dawno nie widziałem kowala w wiosce, miałem takiego zawsze pecha. No, o kurczę, no to teraz będę miał wyzwanie. Aha. Um, okej. Okay. E, okej. Przy okazji będziemy mieli piecyki.
No, w miarę git. Trzy, trzy czapki. Trzy czapki. Są żarty. O, o siodło! Widzowie, będziemy mieli konika! Napiszcie, jak nazwiemy tego konika. Co będziemy mieli? Jak go nazwać? Mm. Dobra, zabijemy tego golema z tego. Zabijemy go z kilofa, trudno. Kilof dosyć dużo bije. Ile? Um, no, bije mi chyba mniej więcej tyle, ile kamienny. Więc... No. Dobra. Coś, to jest zawsze takie stresujące. A! Tu się nie dostałeś bloków! Ja nie wiedziałem. U, um, raz, dwa, trzy, cztery. Teraz mi raczej nie dopadnie. <gasps> Nie dopadnie, Alan, nie dopadnie. Mhm, nie dopadnie. Na pewno nie dopadnie. Okej. O, um. O! <laughs> Jestem, nie wiem, jakiś ślepy, widzowie. Jabłka nie będę jadł, bo one będą na złote jabłka. Więc sobie zjem po prostu ten chlebek. Mhm. Hmm. Zastanawiam się, czy po prostu na przykład, nie wiem, tędy nie wyjść. O. Hmm. A widzowie, a dlaczego nie przez szybę, bo wtedy byłoby szybciej? Dlatego, bo ten, ten szybę bym musiał tutaj odbudować, żeby wioska ładnie wyglądała. A tego ja nie chcę robić. Nie. Dobra. Um, ja bym, widzowie, poszedł do kościoła. On tam jest. Dobrze, parkour. Dobrze. Jedno serce, widzowie. Jedno serce. To jest, ja nie wiem. O, żelazo. Ile? Pięć! Farcik. Tylko już chyba mamy, jak już to buty bym z tego zrobił. To mi założyłem ten czapki. No, a, albo, znaczy no, kilof sobie zrobię, albo wiaderko. No to nigdzie nie ma lawapulki, dlatego kilof. Myślę, że byłby lepszy. Mm. Gdzie by tutaj zrobić domek? Nic na domek. O, Może w jaskini? Ej, to nie jest jakiś głupi pomysł. O, tam widzę teren chyba. Dobra. Ten... To wie. To nie jest drugi kowal? To jest drugi kowal! Dwa kowale! Ja, ja, co to jest za wioska? Ja, ja, szybko! Co to będzie, co to będzie, co to będzie, widzowie? Diamenty trzy! Czyli jednak robimy wiaderko. Widzowie! Ja cię kręcę. Oczywiście jeszcze inne rzeczy. I chlebek, Jezu, wreszcie mogę zjeść. To chyba nic nie nadsiana. Ja cię kręcę. Trzy diamenty. Ja więc jeszcze nawet nie mam... Nie, nawet klaty nie mam, nawet wiaderka nie mam, nie mam praktycznie nic, nawet miecza nie mam. A mam już trzy diamenty. Ja cię kręcę. Co za ten... Na początku był to słaby seed, ale teraz ten seed jest genialny, jest fajny. A jak chodziło mi o to miejsce, to mi chodziło o to tutaj miejsce. Zobaczcie. Myślę, że będzie git, mam tutaj blisko wioskę dosyć. No. Więc chyba na dziś to już chyba tyle. O, o, na zakończenie odcinka konik. Dużo H P dosyć. Za pierwszym razem. E, aha, dobra, mam siodło. I szybki, a on, on wysoko skacze. E, aha. No, w miarę. Dobrze. Czekaj, koniku. Tutaj zbiorę sianko. Mm. No więc jak już to zbierzemy, to będziemy kończyć ten odcinek. To taki króciutki, króciutki odcinek. Ale wydaje mi się, że git. Hmm. Tego ziemniaka posadzimy do... Yy, dobra, to jeszcze mam to. W sumie te buraki to... Dobra. Nie wiem, jest to urosnę. Wiem, że to nie miało sensu, ale... No. Dobra, a na zakończenie chodźmy do pana alchemika. Albo nie, do tego domku, żeby tu się konik zmieścił. Dobra. Odcinek ile trwa? Trwa dwanaście minut. Nic. No dobra, widzowie, do następnego odcinka. Pa!